Większość recenzji sprzętu wygląda praktycznie tak samo. Recenzenci mają sprzęt na 2-3 dni, omawiają techniczne aspekty aparatu i w sumie takie pierwsze wrażenia. Nie ma to za wiele tutaj do czynienia z taką prawdziwą recenzją. Właśnie tutaj znajdziesz odpowiedzi na najczęstsze pytania, jakie pojawiały się pod różnymi recenzjami Canona R7. Ja z samym aparatem spędziłem ponad 2 tygodnie i był testowany w naprawdę ciężkich warunkach. Cały odcinek jest podzielony na podrozdziały, więc jeżeli interesuje Cię odpowiedź szybko, konkretnie na dane pytanie, możesz przeskoczyć tutaj do konkretnej odpowiedzi i oglądać całego odcinka. To tyle słowem wstępu i przenosimy się do Bieszczad, gdzie odpowiadałem razem z Kubą na wszystkie pytania, które udało nam się zebrać. Lecimy! Zaczynamy od pierwszego pytania. Jakie złącze HDMI ma R7? Już Wam pokazuję. R7 ma małe złącze, czyli mikro, takie maluśkie. Nie będziecie musieli tutaj patrzeć. To jest po prostu małe złącze, które większość aparatów teraz ma. To nie są najlepsze złącza, ponieważ oczywiście chcielibyśmy mieć full HDMI, żeby ono się nie wyrwało. Jednak pierwszą rzecz, jaką polecamy, jeżeli ktoś się będzie chciał zajmować typowo profesjonalnie filmowaniem i potrzebuje tego złącza, to jest klata i do tego adapter, żeby to złącze po prostu się nie wyłamało. Kolejne pytanie. Jak brzmi dźwięk migawki R7, ponieważ jest trochę inny niż we wszystkich Canonach. Ja teraz mam włączony super szybki tryb, czyli 15 klatek na sekundę. Teraz możecie posłuchać sobie migawki mechanicznej. Uwaga! Tak, słyszycie? Całkiem nieźle. Jeszcze powtórzę. I to jest oczywiście migawka mechaniczna. Mamy również możliwość odpalenia migawki elektronicznej, wtedy mamy 30 klatek na sekundę. Pytanie, na które przed chwilą praktycznie odpowiedziałem przy tym, jak mówiłem, jaki dźwięk ma migawka R7, czyli szybkostrzelność. 15 klatek na sekundę z migawką mechaniczną, 30 z migawką elektroniczną. Tyle jesteśmy w stanie wycisnąć z tej puszki. Pytanie związane z uszczelnieniem R7. Tak, oczywiście R7 jest uszczelniona, więc możemy tym aparatem nagrywać w troszkę cięższych warunkach, czyli w momencie, kiedy pada trochę deszczu, czy jest trochę śniegu, ten aparat sobie poradzi. My nagrywaliśmy podczas tego wyjazdu nad rzeką, gdzie zaczęło padać i chwilę bez problemu sobie ogarnialiśmy, nic się z aparatem nie podziało. Prawda jest taka, że to, co Was najbardziej ogranicza, to są obiektywy, bo pamiętajcie, że w momencie, kiedy macie nieuszczelnione obiektywy, bardzo łatwo jest je po prostu załatwić, bo woda dostanie się do środka, zaparuje to wszystko, no i może je, bym powiedział, szlag trafić. Więc jeżeli macie uszczelnione body, to pamiętajcie też, musi też być uszczelniony obiektyw, ale R7 bardzo sobie fajnie radzi właśnie w takich warunkach.
Kolejne pytanie to, czy Canon R7 nagrywa na dwie karty SD i czy robi na nie zdjęcia. I teraz tak, Canon R7 ma oczywiście dwa złącza SD. Bez problemu możemy sobie tutaj kartę SD włożyć. Jeżeli chodzi o zdjęcia, tak, mamy możliwość zapisu na jednych i drugich. Przykładowo możemy tu wrzucać rawy, tu możemy wrzucać JPEGi, ale jeżeli chodzi o nagrywanie, nagrywamy tylko na jedną kartę i możemy sobie po prostu przestawić, czy nagrywamy na jedynkę, czy na dwójkę. Dobrze. Kolejne pytanie, czyli czy mamy w R7 jakieś płaskie profile? I tak, mamy. W R7 mamy C-Loga trójkę, który w sumie jest bardzo dobry. Dlaczego?
No, świetnie się meczuje z C-Logiem, chociażby u nas w C70, co w sumie no możecie sobie zobaczyć teraz na porównaniu.
Ponieważ meczuje. Tak. Prawda jest taka, że w momencie, kiedy mielibyśmy tutaj C-Loga zwykłego, to meczowanie przykładowo z C70, C300, R5, R6 byłoby bardzo trudne. W momencie, kiedy mamy C-Loga trójkę, no jest to bardzo fajny, płaski profil, który bez problemu jesteście w stanie pokolorować. No i nie jest to problematyczne.
Tak jest.
Pytanie, czy w R7 mamy limit nagrywania?
Nie mamy.
Czy w trybie filmowania mamy jakiegoś kropa, tak jak to jest w większości różnych tańszych aparatów? Nie, w R7 w żadnym trybie, czy 4K, czy HD, czy 4K, fine. Nie mamy takich <laughs> żadnych trybów.
Znaczy mamy APS-C, nie? W sensie, no to do pełnej klatki, no to można powiedzieć, że jest to 1.6 kropa
Tak. Tak, ale nie ma tego wkurzającego efektu, że jak przełączamy sobie różne tryby, czy chcemy sobie, nie wiem, 25 klatek zmienić na 50.
Full HD na 4K.
Tak, no i różne takie to, że nam coś tam kropuje. Zawsze mamy dokładnie ten sam kadr. Dobra, to teraz pytanko związane z tym, czy R7 to dobry aparat w sumie do wszystkiego, czy lepiej dorzucić przykładowo do pełnej klatki, do czegoś droższego, takiego jak, nie wiem, R5 przykładowo. Co myślisz, Kuba?
Trudne pytanie tak naprawdę. Ja uważam, że R7 jest bardzo dobrym i bardzo uniwersalnym sprzętem, który daje nam możliwości właśnie aparatów jak R5, R3, fokusowanie, tak, to znacznie dwu-, trzykrotnie droższych.
Znacznie droższy.
One oczywiście mają swoje jakieś tam zalety i wyróżniki, aczkolwiek sam fakt,
Zarówno APS-C i pełna klatka ma swoje plusy, nie?
tak, no na przykład tutaj w Bieszczadach czatowaliśmy na różnego rodzaju ptactwo i dziką zwierzynę i dzięki temu, że my mieliśmy APS-C i obiektyw 400 mm, no to tak naprawdę mieliśmy ekwiwalent 640 mm.
Więc po prostu byliśmy dużo bliżej tej zwierzyny, no mimo tego, że przykładowo z drugiej strony akurat Kuba miał R7, ja miałem R-kę, no i z racji tego, że no nie wiem, tak,
Na pełnej klatce no nie dawało nam to takiego przybliżenia do ptaków.
różnica była bardzo duża i tak jak widzicie przy zwykłych zdjęciach z R-ki W porównaniu do R7, nawet na tym samym obiektywie, to była prawie różnica całego ptaka, nie? Czyli tutaj mieliśmy tylko głowę, a tu mieliśmy no, tylko całego ptaka, nie? Nie mogliśmy jeszcze bliżej, bym powiedział.
Ja bym powiedział, jeszcze wróciłbym na chwilę do tego porównania z R5, R3 czy innymi aparatami tego kalibru i tej ceny. R7 według mnie jest pierwszym aparatem, którego producent, i to nie mówię tylko, że Canon, ale różni producenci też tak niestety robili w tych modelach APS-C, że one nie dostawały wszystkich tych funkcji jak 4K 50 klatek, stabilizacja, C-Log, trójka na przykład.
Tańszych, które są. Płaski, dokładnie, płaski kolor.
A R7 to wszystko ma i według mnie no, jedyna różnica właśnie jest w rozmiarze matrycy, ale on też właśnie daje sporo zalet, także jak dla mnie super sprzęt.
Czy R7 możemy przyrównać do pełnej klatki, czy lepiej jednak kupić pełną klatkę?
No z jednej strony rozmiar sensora mniejszy da nam większe przybliżenie, czyli 1,6 razy mamy większe przybliżenie na tym samym obiektywie, tak mówiąc bardzo w uproszczeniu. I nam się to na przykład przydało ostatnio, jak fotografowaliśmy, filmowaliśmy tutaj dzikie ptactwo i dziką przyrodę, to nam się to przydało, bo byliśmy dużo bliżej, będąc na APS-C tych zwierzaków, co możecie teraz zobaczyć, niż bylibyśmy na pełnej klatce. Z drugiej strony, no, powoduje to to, że to rozmycie nasze bokeh będzie przy tym samym obiektywie po prostu mniejsze, z uwagi na to, że nie mamy właśnie pełnej klatki sensora.
Tak, ale jeżeli chodzi o to APS-C, to no, prawda jest taka, że ono jest bardzo często spychane, że to jest takie amatorskie i że to dla początkujących, a to jest nieprawda, bo bardzo często my przy wideo w ogóle nie potrzebujemy tej pełnej klatki i wykorzystując odpowiednie obiektywy, no przykładowo kanonowskie L-ki, które mają przysłony, które możemy rzeczywiście otworzyć nawet do, nie wiem, 1.4, 1.2, tego rozmycia nie ma tak dużej różnicy, albo jej w ogóle nie ma i jej nie widzimy.
Tak dla początkujących.
Wracamy do tego, że to rozmycie nie zawsze jest pożądane, dlatego warto się zastanowić, czy to w ogóle ma sens. To jest jedna sprawa. My też mówiliśmy, no R7 przykładowo nie ma żadnego kropa przy filmowaniu, nie? To jest duża, duża zaleta.
Ale też w ogóle opcje ma wszystkie te, bo zwykle te APS-C były takimi młodszymi braćmi okrojonymi z funkcji jak 4K 50, stabilizacja czy płaski profil kolorystyczny, a R7 to wszystko ma.
Okrojonymi
Ma autofokusa, który działa prawie jak
w R3. Więc to są funkcje, my mamy przykładowo rzecz, która jest w sumie obowiązkowa, jeżeli zaczynamy być już osobami, które rzeczywiście filmują, bo oczywiście RAWy ma <laughs> R7, ale jeżeli chodzi o płaski profil kolorów, tak znów typowo amatorsko mówiąc, no czyli taką szmatę, że te kolory są wyblakłe, no R7 również to ma, bardzo często te puszki,
i to C-Loga trójkę, który już jest dużo bardziej wdzięczny też niż R-kowa C-Log po prostu.
tak, to jest 10 bitów, więc jeżeli się w temat wgryziecie, to jest
Wewnętrznie na kartę SD, co też jest ważne, bo na przykład R-ka, którą też posiadamy i bardzo lubimy, No ma 10 bitów jedynie przez HDMI na rekorder.
Więc możecie normalnie 10 bitów nagrywać na puszkę. A ja tylko dopowiem o jednej rzeczy, akurat tutaj znów z wczoraj. W momencie, kiedy siedział obok nas Michał i miał właśnie model A6400, coś takiego, tak, chciał zrobić prostą rzecz. Chciał wyłączyć migawkę mechaniczną, tylko włączyć cichą, czyli elektroniczną, żeby nie płoszyć zwierzyny. No w A6400 tego nie było, który jest, bym powiedział, gdzieś tam, czy 600, to jest porównywalna jakaś taka półka. No i tam nie było tej możliwości, nie? A to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie softowe ograniczenie. Więc to jest tak jak w samochodach, wystarczy, bym <laughs> powiedział, wgrać inne oprogramowanie i pewne funkcje się teraz odblokowywują. I tego w R7 nie ma, jest tu, bym powiedział, wyciśnięte wszystko, co się da.
Dokładnie.
Pytanie o ergonomię, bo to jest pytanie, które jest bardzo ważne i wiele osób sobie zadaje to pytanie, jak się pojawiają nowe puszki, czy są tam jakieś zmiany, czy ich nie ma. Kuba, trochę poużywałeś R7, jakie są Twoje odczucia? Ja zaraz też powiem o swoich.
Trzy rzeczy, na które tak zwróciłem uwagę. Pierwsza to przełącznik manual focusa i automatycznego fokusa pod tutaj palcem serdecznym, tak?
Z obrączką.
Tak, obrączkowym palcem. Po chwili mi to pasuje już. W sensie przyzwyczaiłem się, jest to bardzo wygodne, szczególnie jeśli filmujemy, to my często będziemy przechodzili w manualny fokus, żeby uzyskać jakiś tam efekt albo po prostu stałą ostrość. To to na plus, chociaż wiem, że wiele osób z tym na początku ma problem. To, z czym ja miałem na początku problem, ale też się już przyzwyczaiłem, to to, że włącznik jest w miejscu, gdzie w RC było pokrętło od przysłony albo od czasu naświetlania, czy migawki. I zdarzyło mi się na początku gdzieś tam przełączyć sobie z trybu wideo w trakcie nagrywania, bo po prostu pamięć mięśniową miałem taką, ale to jest kwestia, że to jest po prostu nowa rzecz, do której się trzeba przyzwyczaić.
Tak.
I trzecia rzecz,
Trzecia rzecz to myślę, <laughs> ale to ja dopowiem.
zapomniałem.
Prawda jest taka, że jeżeli chodzi o samą R-kę, to jest tu już troszkę inaczej rozwiązane to, jeżeli chodzi o samą obsługę, bo mieliśmy przykładowo w R-kach, mieliśmy jednak te dwa pokrętła, teraz to pokrętło rzeczywiście zostało przeniesione na górę
No, wybierak nawet.
i dla mnie to jest niesamowicie ważne, bo ja byłem przyzwyczajony z 5D Mark II, że mamy to pokrętło na dole i ono było super wygodne. Ono teraz jest przeniesione na górę i okej, to może być trochę problematyczne, jeżeli ktoś nie jest przyzwyczajony, ale jak chwyciłem ten aparat, to od razu wiedziałem, jak się, bym powiedział, nim <laughs> posługiwać. I dla mnie mega ważna rzecz, że mamy joystick do Focusa, który jesteśmy w stanie w zimie, no my mamy teraz, wiecie, piękne lato, nie będziemy mieli R7, bym powiedział, tak długo na testach, tej, bo prawdopodobnie tej, która jest tutaj, ale prawda jest taka, że możemy tym autofokusem bardzo precyzyjnie sobie tym wybierakiem fizycznym, niedotykowym na ekranie, bo nie oszukujmy się, w rękawiczkach bardzo często fizyczne przyciski są bardzo ważne i mamy tutaj wszystko, co chcemy i jest to bardzo, bardzo, bardzo wygodne.
Tej. Znaczy tej.
Więc jeżeli chodzi o ergonomię, mi w ogóle nie sprawia żadnych problemów.
No nie, no mały, poręczny, łatwo się nim tak naprawdę nagrywa. Rozmiar ma kompaktowy, a mimo to dobrze leży w ręce, także jak najbardziej na plus.
Nagminne pytanie, czy R7 się przegrzewa? W trybie filmowym oczywiście, a nie przy zdjęciach.
Ja wam mogę powiedzieć więcej, w trybie bardzo mieszanym. Wczoraj, kiedy
Który jest mega obciążający.
filmowałem i fotografowałem dziką zwierzynę i miałem ustawione 30 klatek na sekundę w zdjęciach i zaraz się przełączałem na wideo, żeby nagrywać te nasze orliki, to przez 6 godzin używałem go non-stop. Pomijając fakt, że nie zużyłem jednej baterii, to czułem w pewnym momencie, że już jest delikatnie ciepły, ale nie przegrzał się, nie miał żadnych komunikatów o przegrzaniu, które mogliśmy kiedyś tam widzieć w R5 czy w R6, także jak najbardziej nie ma takiego problemu.
Też jeżeli chodzi o inne testy, bo oglądaliśmy sobie to, nawet jeżeli ktoś mega długo używa tego aparatu, przykładowo 1,5 godziny, to nawet jeśli było widać, że ten aparat zaczyna się grzać, to wyskakuje nam komunikat i pokazuje, jak ten aparat jest nagrzany. To nie jest tak, że on się wyłączy i jest po prostu dętka, dlatego nie ma w ogóle z tym problemu. To nie jest tak, że nagrywacie 15 minut i on się po prostu wyłączy. Kolejne pytanie z kategorii to zależy, czyli czy R7 to idealny sprzęt do nagrywania, czy to jest idealny w ogóle aparat.
Nie istnieje taki aparat. Bardzo byśmy chcieli.
I nie istnieje taka kamera, taka jest prawda.
Nie ma takiego sprzętu, który byłby idealny i każdemu by spasował. No oczywiście, że my możemy powiedzieć, że R7 jest bardzo dobrym aparatem, bo ma mnóstwo opcji, ale zaraz ktoś by powiedział, ale nie ma 4K w 120 klatkach.
Ale nie jest idealny. Tak, i nie ma jeszcze wielu innych rzeczy, ale jeżeli chodzi o budżet do 10 tysięcy, to jest naprawdę bardzo dobrym sprzętem, bo dzisiaj sprzęty są dużo droższe niż były parę lat temu. Jeżeli ktoś mówi, że no nie wiem, ale możemy kupić GH5 w tej cenie, okej, możemy, ale pamiętajmy o tym, że przykładowo nie mamy tam autofokusa i nie mamy tam wielu rzeczy, które już tutaj są. Dla mnie autofokus w dzisiejszych czasach, jeżeli mówimy rzeczywiście o takiej pracy jako jedna osoba, nie?
Takie niezawodne.
Bo nie mówimy o ekipie, jest niesamowicie ważny, bo to nam daje mega komfort. My bardzo długo pracowaliśmy na GH5 i były super, ale wracając do R7, rzeczywiście w tym budżecie do 10 tysięcy bardzo dużo sprzętów ma poobcinane funkcje dzisiaj, a tutaj tego nie mamy. Mamy praktycznie wszystko, co jest rzeczywiście w droższych aparatach. Są jakieś funkcje sztucznie powyłączane, że to jest softowo zabezpieczone, więc tak, R7 jest bardzo dobrym sprzętem, powiedziałbym na początek i dla osób średnio zaawansowanych. Jeżeli chcemy iść dalej, to oczywiście możemy kupić lepszy sprzęt i da się taki kupić, przykładowo full frame, ale zawsze R7 będzie też dobrą kamerą B.
A droższe full frame'y też nie będą idealne, nie? Bo znowu będą miały swoje jakieś tam cechy szczególne, tudzież mankamenty dla niektórych.
Nie będą.
No i to jest absolutnie normalne, nie ma idealnego sprzętu.
Tak jest. Teraz proste pytanie, prosta odpowiedź, czy R7 ma dobry autofokus? Słuchajcie, zobaczcie sami, ja nie będę dużo mówił, zobaczcie po prostu sami.
Pytanie podstawowe. Dla kogo jest R7?
No na pewno dla osób, które będą zajmowały się sportem,
Naturą.
naturą, dziką zwierzyną, czyli fotografią i filmowaniem, bo to też dla osób, które będą chciały filmować i mieć mnóstwo opcji i funkcji tego sprzętu.
Tak. No bo tutaj rzeczywiście ten sensor APS-C daje bardzo duże możliwości, bo jednak no, już na starcie mamy 0,6 plus, nie? Jeżeli chodzi o ogniskową i to daje bardzo dużo. I co ważne, no ten autofokus, o którym mówimy lub będziemy <laughs> mówić, daje bardzo dużo, nie? Bo śledzi nam wszystkie zwierzęta, śledzi nam przykładowo samochody, śledzi nam ludzi,
No w ogóle typy wyboru autofokusa, że możemy wybrać, czy to ma być dokładnie człowiek, zwierzę, czy pojazdy.
zwierzyna czy pojazdy. To daje bardzo dużo, więc do tego ten sprzęt jest świetny, ale nie tylko, bo do takiej...
Dla osób, które chcą robić jakieś ambitne zdjęcia i filmy z wakacji, z wyjazdów, to jak najbardziej też.
Tak. Czyli dla takich amatorów, hobbystów, ja bym powiedział tak ładnie, pasjonatów, ale z drugiej strony też to będzie dobry aparat na początek, jeżeli chodzi o takie już komercyjne zastosowanie, jeżeli chcemy rzeczywiście tym sprzętem zarabiać, on się bez problemu sprawdzi, będziemy w stanie na tym filmie zrobić filmy korporacyjne, filmy eventowe.
Pasjonatów. Szczególnie dla osób, które siedzą w systemie EOS R, nie? W sensie to jest komplementarne jak najbardziej z pozostałymi.
To bez problemu w momencie, kiedy dokupimy sobie do takiego zestawu jakieś parę szkieł, gimbala, jakiś prosty mikrofon, to naprawdę jesteśmy w stanie już zarabiać z takim sprzętem i nie ma wstydu. No dobrze, to tyle z mojej strony. Jeżeli Ty masz jeszcze jakieś pytanie odnośnie R7, sekcja komentarzy jest do Twojej dyspozycji, a ja przypominam, że na drugim kanale czeka na Ciebie techniczna recenzja z masą dodatkowych ujęć do pobrania. To tyle ode mnie, do zobaczenia.